Mario!
Pobawisz się ze mną?
Pobawisz się ze mną, mamusiu. Nie mogę teraz, jestem zajęta. Mój laptopie, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Enter.
Poczytasz mi?
Poczytasz mi, mamusiu. Nie mogę teraz, pracuję, jak widzisz. Mój laptopie, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w necie? Enter.
Podpiszesz mi uwagę?
Idź do ojca! Jak ona urosła. Mój laptopie, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w necie? Enter.
Śnieżka!
To smarkulo? Mario! I weź napraw laptop. Dobrze strzelasz?
Nie za bardzo.
Straż! Ściąć go! Mario? Następny. Dobrze strzelasz?
Dobrze.
Masz twarde serce?
Nie.
Straż! Skrócić o głowę! Mario!
Tak? Halo?
Następny i powiedz im, żeby nie nabrudzili.
No dobra. Ja nie wchodziłem. No nie wiem, nie wiem.
Dobrze strzelasz?
Tak.
Masz twarde serce?
Tak.
Ja spróbuję potem zadzwonić, tylko ja w tej chwili nie mogę rozmawiać bardzo. No.
Tak jest.
Mhm. No dobrze, ale ja spróbuję później w takim razie.